Cześć, ja nazywam się Kamil Daniel, a dzisiaj zabiorę Was w podróż do świata Reiki, techniki uzdrawiania energią, która pochodzi z Japonii. Opowiem Wam, czym jest Reiki, kto je stworzył, a także przedstawię pięć wskazań Reiki, Gokai, które są fundamentem tej praktyki. Reiki to japońska metoda uzdrawiania, która polega na pracy z uniwersalną energią życiową. Słowo Reiki składa się z dwóch znaków: Rei oraz Ki. Rei oznacza ducha, duszę, coś świętego bądź coś transcendentnego. Może także odnosić się do wszechogarniającej, kosmicznej energii, która przenika wszystko, co istnieje. W kontekście Reiki symbolizuje wymiar duchowy i uniwersalny oraz drugi znak Ki, czyli energia życiowa, siła witalna, którą można znaleźć w każdej żywej istocie. W innych tradycjach może być znana jako chi, na przykład w chińskim, lub prana w hinduizmie. W bardzo dużym uproszczeniu, aby to było zrozumiałe dla wszystkich, w praktyce Reiki działa poprzez dłonie praktykującego, wspierając procesy uzdrawiania ciała, umysłu i ducha. Ale Reiki to nie tylko technika, to również pewna filozofia życia, sposób na harmonię ze sobą i ze światem. Twórcą Reiki był Mikao Usui. Był on japońskim nauczycielem, możemy powiedzieć, że był też wielkim mistrzem duchowym. Urodził się prawdopodobnie piętnastego sierpnia, chociaż okazuje się, że w wyniku różnic kalendarzowych bardziej prawdopodobną datą byłby czwartego października tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku w wiosce Taniai w Japonii w prefekturze Gifu. Mikao Usui pochodził z rodziny samurajskiej, a w młodości był edukowany zgodnie z tradycyjnymi wartościami japońskimi. Studiował również konfucjanizm, co ukształtowało jego filozoficzne podejście do życia. Był człowiekiem wszechstronnie wykształconym. Interesował się zarówno tradycyjnymi naukami wschodu, takimi jak buddyzm, taoizm czy shinto, jak i filozofiami zachodu. Znał podobno języki obce, w tym chiński i sanskryt, co pozwoliło mu zgłębiać starożytne teksty. Przed stworzeniem systemu Reiki Mikao Usui zajmował się różnymi profesjami, od nauczyciela, poprzez pracownika rządowego, aż po przedsiębiorcę. Był też mężem i ojcem. I myślę, że te doświadczenia życiowe i zawodowe pozwoliły mu zrozumieć, jak ważna jest równowaga między ciałem, umysłem i duchem.
I w takim dużym skrócie Mikao Usui spędził wiele lat na poszukiwaniach duchowych. I przełom nastąpił w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, kiedy po trwającej prawdopodobnie dwadzieścia jeden dni medytacji, modlitwie i poście na górze Kurama doznał głębokiego duchowego doświadczenia. To wtedy zrozumiał, jak połączyć uzdrawianie duchowe z fizycznym. I ten moment uznaje się właśnie za narodziny Reiki. Usui opracował system uzdrawiania, który nazwał Usui Reiki Ryoho, czyli metoda uzdrawiania Usui Reiki. System opierał się na przekazywaniu uniwersalnej energii poprzez dłonie oraz w dużym skrócie na filozoficznych podstawach pięciu wskazań Reiki. Oczywiście dużo więcej tam jest elementów, natomiast żeby Was nie zanudzić, tutaj mówię bardzo skrótowo. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku Mikao Usui założył w Tokio klinikę uzdrawiania Reiki, gdzie prowadził zarówno sesje uzdrawiania, jak i szkolenia dla uczniów. Jego praktyka szybko zys-, zyskała popularność, a do kliniki przychodziło wiele osób z różnych środowisk, od biednych po wpływowe osoby. Mikao Usui zmarł w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku na skutek udaru podczas podróży w Fukuyamie, chociaż są i twierdzenia, że możliwe, że wykonał wtedy seppuku. Przed śmiercią przeszkolił około dwa tysiące osób, z czego szesnastu otrzymało tytuł mistrza. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku w Tokio postawiono pomnik ku jego czci. Znajduje się na nim inskrypcja opisująca jego życie, nauki i wkład w rozwój duchowy ludzkości. Pomnik ten jest dziś ważnym miejscem pielgrzymek dla praktyków Reiki. System Reiki rozwija się do dzisiaj, ale jego podstawy, duchowość, uzdrawianie i filozofia życia pozostają wierne naukom Mikao Usuiego. Jego przesłanie, aby być w harmonii ze sobą i otaczającym światem, jest aktualne niezależnie od czasów i kultury. Mikao Usui sam system Reiki nazwał też sekretną metodą przywoływania szczęścia i cudownym lekarstwem na wszelkie choroby. Był przekonany, że uzdrawianie zaczyna się od harmonii wewnętrznej, a kluczem do niej są proste zasady, które nazwał Gokai.
Zaczerpnął je z filozofii cesarza Meiji. Gokai natomiast nie są dosłownymi cytatami ani dokładnymi odwzorowaniami wskazań Meiji. Gokai jest raczej interpretacją ducha nauk cesarza przystosowaną do potrzeb praktyki Reiki. Mikao Usui skupił się na tym, by te wskazania były uniwersalne i aplikowalne w codziennym życiu każdego człowieka. My je nazywamy pięcioma wskazaniami Reiki bądź pięcioma wskazaniami dobrego życia. Wskazania Reiki są jak duchowy kompas, który prowadzi nas do spokojnego, harmonijnego życia. Rozpoczynają się one od słów Kyodake wa, czyli właśnie dzisiaj. Podkreślają one, jak ważne jest życie w chwili obecnej, tu i teraz. Pierwsze wskazanie to dziś nie złość się. Złość to energia, która tworzy bariery w nas i między nami a innymi. Reiki uczy, by zauważać złość, akceptować ją i uwalniać. Nie tłumić jej, ale też nie przerzucać na innych. Drugie wskazanie to właśnie dzisiaj nie martw się. Zamartwianie się to utrata energii, która mogłaby wspierać nasz rozwój i uzdrawianie. Praktyka Reiki pomaga ufać, że życie jest na swoim miejscu i niepotrzebne zmartwienia możemy puścić. Kolejne wskazanie to bądź wdzięczny. Wdzięczność wzmacnia naszą energię i pomaga łączyć się z obfitością wszechświata. Dzięki niej dostrzegamy piękno w codzienności i jesteśmy bardziej połączeni z innymi. Kolejne wskazanie czwarte to działaj uczciwie. Działanie to ruch energii, zarówno w sferze fizycznej, jak i duchowej. Dzięki pracy nad sobą poznajemy siebie i stajemy się bardziej świadomi. I ostatnie wskazanie to bądź dobry dla innych. Dobroć i życzliwość to energia, która buduje most między ludźmi. Praktykowanie dobroci wobec siebie, wobec innych i wobec całego świata wzmacnia nas i nasze otoczenie. Te wskazania to nie tylko filozofia, to jest fundament Reiki, sposób życia, który prowadzi do harmonii ciała, umysłu i ducha. Możemy więc powiedzieć, że Reiki to nie tylko technika uzdrawiania, ale również ścieżka duchowego rozwoju. Wprowadzenie Gokai do codziennego życia pozwala nam nawiązać głębszy kontakt z energią życiową i odnaleźć harmonię w każdym aspekcie życia.
Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, zapraszam Cię do dalszego odkrywania Reiki, czy to przez kursy, czy poprzez własną praktykę i zbieranie informacji. Dziękuję, że wysłuchaliście, byliście ze mną w tej podróży. Jeśli film Was zainspirował, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i podzielcie się swoimi refleksjami w komentarzach. I do usłyszenia w kolejnej naszej wspólnej podróży.